Chcemy rozmawiać o sytuacji polskiej nauki, o tym, co trzeba zmienić, żeby poprawić funkcjonowanie uczelni, żeby poprawić jakość nauczania, bo przed nami pewnie zmiana ustawy o szkolnictwie wyższym, bo trzeba będzie dokonać nowelizacji tej ustawy i to, co jest złe, po prostu poprawić. Będziemy rozmawiać z rektorami uczelni poznańskich też o pewnej strategii i o tym, że trzeba myśleć parę lat do przodu. I ja będę chciał stworzyć taki mechanizm, który będzie preferował łączenie uczelni i tworzenie mocniejszych uczelni, bo nie mówię o Poznaniu, mówię o swoim Szczecinie. Jak z rektorami rozmawiam, jaki jest powód, żeby były dwa uniwersytety w Szczecinie? No to nie ma najmniejszego sensu. Dzisiaj ilość studentów będzie mniejsza, w związku z czym jeżeli chcemy większe środki na badania i rozwój, chcemy więcej studentów, to musimy tworzyć mocniejsze uczelnie. W mojej ocenie za małe są nakłady na badania i rozwój, co do tego nie ma wątpliwości. My już pokazaliśmy, w jaką stronę chcemy iść. Zwiększenie budżetu Narodowego Centrum Nauki o 200 milionów złotych to są te badania podstawowe. W tej chwili przejmujemy kontrolę nad NCBIR-em, a więc to są kwestie związane z wdrażaniem tych badań i z samym prowadzeniem badań i wdrażaniem nowych technologii. No i trzecia rzecz, jeżeli chodzi o badania i rozwój, powinniśmy absolutnie więcej wykorzystywać środków z Unii Europejskiej. Wielką stratą jest Krajowy Plan Odbudowy dla polskiej nauki, no bo jeżeli tam raptem mamy 800 czy 900 milionów złotych przeznaczone na badania i rozwój, przy średniej europejskiej 10%, no to ja nie muszę Państwu mówić, co to oznacza. Jakby było 10%, mielibyśmy 25 miliardów złotych na nasze instytuty, na uczelnie, na naukowców i moglibyśmy te badania prowadzić. Dzisiaj będziemy chcieli umiędzynarodawiać polskie uczelnie po to, żeby mogły szerzej korzystać ze środków z Unii Europejskiej właśnie na badania i rozwój. Mamy do czynienia z transformacją energetyczną, z wojną, ze zbrojeniami. W związku z czym w sposób naturalny dzisiaj to wszystko, co jest związane z techniką, klimatem, to jest dzisiaj najistotniejsze. Natomiast prawda jest taka, że nie można zapominać o tych kierunkach humanistycznych i tutaj uspokajam, to nie będzie tak, że nie będziemy w tym zakresie również środków na tego typu badania przekazywać. Tak będzie i tego pilnujemy, zresztą to już widać w budżecie tego roku.
Z kolei jeżeli chodzi o studentów, to jest wiele postulatów dotyczących i kwestii stypendialnych, kwestii szkół doktorskich, doktorantów. To się pojawia na każdym spotkaniu, więc wiemy, że trzeba w tym zakresie będzie również dokonać poważnej reformy. No i stąd te nasze dyskusje, rozmowy, bo mamy ambitny plan, żeby w połowie roku projekt takich zmian był przygotowany, żeby można już go było oficjalnie konsultować. Oczywiście to uczelnia państwowa i uczelnia prywatna musi mieć te same zasady, czyli jeżeli po jakichkolwiek studiach ktoś otrzymuje jakiekolwiek uprawnienie, czyli nie wiem, jest psychologiem, trenerem, jest nauczycielem, jest MBA, no to uprawnia do zasiadania w radach nadzorczych, to musi podlegać kontroli Polskiej Komisji Akredytacyjnej i musi mieć zgodę na prowadzenie tego typu studiów. Więc w tą stronę będziemy proponowali zmianę zapisów ustawy. No i jeżeli to będzie, no to wtedy te wszystkie uczelnie będą podlegały kontroli PAKI, czyli Polskiej Komisji Akredytacyjnej, i to wtedy może rzeczywiście nie być łatwo.
Wolontaryjnie, w pełni wolontaryjnie. Słyszeć później tyle kłamstw. No i powiem szczerze, że jesteśmy między punktem A.